Seks.
R, U, H.
Proszę wybaczyć mi ten niezbyt nonszalancki, powiedzmy, może wstęp, no ale jak widać przyciągnęło to waszą uwagę, więc sami jesteście sobie winni, nie? Jak już zapewne zdążyliście wywnioskować, będziemy dzisiaj rozmawiać o Morence. Tylko że w taki bardziej historyczny sposób, w sensie może niekoniecznie o tym, ale o historii seksualności i jak to się przedstawiało na przestrzeni czasu. Najpierw w takim kontekście, wiecie, książki, podręczniki, edukacja seksualna w szkole, ale też edukacja seksualna w społeczeństwie, no bo właściwie społeczeństwo też trzeba edukować, co nie? Oczywiście nie jestem ani seksuolożką, ani ginekolożką. Nie mam absolutnie żadnego wykształcenia, ani wiedzy takiej, wiecie, specjalistycznej w tej dziedzinie. Będę tutaj mówić z perspektywy kulturoznawczej, historycznej być może, to o tym, jak seksualność była przedstawiana w mediach lub publice na przestrzeni czasów. Skupię się oczywiście na Polsce i będzie to od lat siedemdziesiątych, w sumie pięćdziesiątych. Rozmawianie o seksie kojarzy nam się z jakimś tematem tabu, z jakimiś tematami kontrowersyjnymi, zwłaszcza jeżeli chodzi o to, jak została demonizowana edukacja seksualna, zwłaszcza w kontekście władzy pisowskiej w ciągu ostatnich paru lat. Ich władzy. Wszyscy dobrze wiemy, jak to było. Dlatego postaram się o tym wszystkim opowiedzieć w taki, powiedzmy, trochę łagodny sposób. Będzie tu dużo mojej opinii, okej? No nie mogę się od tego odciąć. Zresztą ja mam dużo swoich zdań na, te, na ten temat z tego dyskursu o seksualności. Dyskurs to jest dobre słowo, kulturoznawcze. Nie będę udawać, że będę zupełnie obiektywna, co nie? No nie da się, ale ja w ogóle już nie, nie będę nawet próbować. Dobra, przejdźmy już do historii. Zacznijmy może od lat pięćdziesiątych i od Mikołaja Kozakiewicza. On właściwie jako pierwszy mówił o homoseksualności w tym okresie P R L-owskim, ale zaznaczał, aby mówić o rzeczach z taktem i dyskrecją. No i ten właśnie takt i dyskrecja dominowały dyskurs P R L-u. Ta właśnie taka kultura seksualna była częścią socjalistycznej koncepcji kulturalności, mającej raz na zawsze wyzwolić tak jakby społeczeństwo polskie z pozostałości feudalizmu i kapitalizmu. No ale nie przyniosło to długofalowych efektów, zresztą widać to nadal.
Próbuje się nam, proszę Państwa, wmówić, że to ludzie, a to jest po prostu ideologia.
Ale przejdźmy już trochę bardziej konkretnie, ponieważ jest to archeologia mediów, więc musimy trochę skupić się na archeologii mediów. Przejdźmy do lat siedemdziesiątych. Sztuka kochania. Wydaje mi się, że większość z Was kojarzy tą książkę Michaliny Wisłockiej. Jest to bez wątpienia może nawet najważniejsza książka wydana w tamtym czasie. Została pierwsza raz wydana w siedemdziesiątym ósmym roku. Ja nie czytałam tej książki wcześniej, wiedziałam o jej istnieniu. I ja zawsze znałam tą książkę jako taką, wiecie, super świetną, no bo ona była taką prekursorką trochę, powiedzmy, dyskursu o seksualizmie. I słyszałam, że ona jest nadal aktualna, że po prostu taka rewolucyjna, świetna, świeża i wszystko. No ale się w sumie okazało, że się zesrało i w sumie to nie jest do końca prawda, bo jest parę problemów z tą książką. Jeśli już jest ten problem, to on naprawdę jest spory. Owszem, Wisłocka tutaj bardzo ładnie ukazała ten taki uczuciowy, romantyczny aspekt seksu, że to może być przyjemność, że to nie musi być takie, wiecie, mechaniczne Wykonywanie czynności w celu przedłużenia gatunku. Seks to jest tak, że chłop chce, to musi go mieć, kobieta musi go dać i jednocześnie musi wydać nowe życie na świat. Spróbuję się wczuć w tamte czasy. Jest tutaj o antykoncepcji, chociaż ona nie poleca tabletek antykoncepcyjnych, muszę się przyznać. Nie wiem, jak wyglądała w tamtych czasach antykoncepcja oralna. Na pewno teraz leki są bardziej, powiedzmy, zbadane i tak dalej. Więc możliwe, że wtedy nie była to metoda najlepsza, najbezpieczniejsza, ale ona tutaj bardzo demonizowała te tabletki. Bardziej mówiła też o, o tych różnych krążkach i tak dalej. Są tu różne jakieś pozycje seksualne i wyjaśnione, jak się układają rzeczy w tych <laughs> określonych pozycjach. Jest to jak swego rodzaju na pewno książka bardzo taka rewolucyjna, progresywna, ale, ale są też zdania takie typu, że kobieta jest jak rybka, że ona musi dać się złowić. Im trudniejsza do upolowania czy złowienia, tym cenniejsza. Mężczyzna to myśliwy, a kobieta ptaszka, na którą poluje. Że ty, kobieta, musisz być taka, pogrywać z tym facetem, żeby on, kiedy on w końcu ciebie zdobędzie, to że on będzie wiedział, że zdobył właśnie on właśnie ciebie i będzie mógł się chłopom chwalić, kolegom, tak jak wędkarze swoją rybą. I, i no ja mam problem z tym, bo dlaczego? Po co? W jakim celu? Kolejna rzecz, z którą mam problem, tutaj jest to opisane jako temperament, że jeżeli mają inny temperament seksualny, czyli na przykład kobieta nie chce aż tak dużo, a facet chce więcej, albo na odwrót, albo coś takiego, to że absolutnie to jest rzecz nie do pogodzenia i w ogóle koniec związku, że ten związek prędzej czy później i tak się rozpadnie i w ogóle
Szkoda szczepić ryja.
ja jestem za tym, że seks jest rzeczywiście ważny w związku, ale trzeba się dogadać w tym po prostu, a nie, że ja chcę z tobą dziś, jutro i pojutrze i ty masz się do tego dostosować i mam w nosie, czy ci się chce, czy nie. I jeżeli jest takie coś, to to się i tak rozpadnie. No, no moim zdaniem wszystko jest do dogadania, tak? I jeżeli wszystko jest okej, wszystko dosłownie, ale seks jest elementem przeszkadzającym w tym związku, to nie wydaje mi się, że to powinno rujnować całkowicie ten związek. No myślę, że są na przykład terapie par, są też seksuolodzy i seksuolożki. Warto się wybrać czasami do specjalisty z niektórymi problemami, a nie od razu kończyć związek i iść do kogoś innego. No bez przesady, ludzie, dajmy sobie, wiecie, trochę pola do rozmów. Ja jestem troszkę zdziwiona tym, nie spodziewałam się czegoś takiego, że aborcja jest po prostu wyrzuceniem niepożądanego dziecka i to jeszcze opisane jako najgorsze rozwiązanie. No, Pani Michalino, nie uważam, że jeżeli aborcja będzie legalna, to nagle wszystkie baby się rzucą do tych klinik, że po prostu proszę to ze mnie wyjąć, bo ja już tego nie chcę. Nie będzie tak, naprawdę. No ludzie, zlitujcie się po prostu nad nami, kobietami, bo to już jest...
Szok, rozpacz, niedowierzanie.
Nawet resztki nadziei już nie ma. Ale teraz, dobra, teraz.
Nie będę płakać, ładnie się pomalowałam się. Zastanawiałam się, czy w wielu wypadkach ofiary gwałtu indywidualnego lub zbiorowego nie są tak samo winne zaistniałej sytuacji jak gwałciciele, a w ostatecznym efekcie tylko bardziej pokrzywdzone. Może nawet słowo winna w stosunku do dziewczyny nie jest słuszne. Raczej należy się rodzicom i wychowawcom. Ja pie... Chłopców natomiast, poniesionych napięciami seksualnymi, bardzo gwałtownymi w tym wieku, zwykła lekkomyślność dziewcząt naraża na kompromitację, kary sądowe i niejednokrotnie wykolejenie z drogi prawidłowego rozwoju już w latach młodzieńczych. Nie chciałam nigdy uderzyć tą książkę, bo jest naprawdę pięknie wydana, ale ja pier... Czy pani, czy pani właśnie naprawdę obroniła gwałcicieli? Może ja już po prostu skończę mówić o tej książce. No podobało mi się to o tej uczuciowości, że wszystko jest dla ludzi. No, no może nie wszystko! Nawiązując do tego poprzedniego wątku. Stałe usiłowanie dorosłych zmierzające do rozbudowania w najrozmaitszy sposób napięcia seksualnego młodzieży wydają się trochę nielogiczne w wyborze metod. Co by dać młodzieży zamiast? Padają propozycje sport, gimnastykę, naukę, a więc rzecz stawia się na głowie. O, to też jest dobrze opisane, że no, zakazany owoc smakuje najlepiej, jak się zakaże seksu, to będzie go więcej wśród młodzieży. Coś wiecie, o co chodzi, co nie? No to jest okej, dobrze napisane, że po prostu trzeba edukować, a nie zabraniać, no bo to nie, nie niesie efektów, ale jeżeli trzeba edukować, to może pani też by się trochę wyedu- wyedukowała. Myślę, że już skończę na tym mówić, bo pierwszym podręcznikiem, takim powiedzmy dość progresywnym, było przysposobienie do życia w rodzinie.
A.
No wiadomo, że to jest do życia w rodzinie, to już jest znaczone to, że no to musi być rodzina, że muszą być dzieci, jak to mój ksiądz mawiał, jeden plus jeden równa się trzy. Napisany przez Sokoluka, Andziak i Trawińską w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym. Nie przeczytałam jej całej oczywiście, ale mam tutaj trochę pozaznaczane. Chciałam się skupić na tych najbardziej oczywiście kontrowersyjnych, na tym mięsku, na tych najbardziej takich e, tematach, które mnie rozsierdzają. Chociaż tutaj nie było aż tak dużo takich rzeczy triggerujących. Ma on swoje naprawdę dobre strony. Podoba mi się to, no to był podręcznik dla szkół i tu jest wszystko rzeczywiście z bardzo wielu dziedzin tak jakby połączone w jedno i to jest bardzo fajne. Na pewno podoba mi się ten fragment. Często stawia się znak równości pomiędzy seksualny a niemoralny lub inaczej, bardziej surowo ocenia się zachowanie seksualne kobiet. Jest tu pokazane, że właśnie jest ten nacisk na to, że kobiety muszą być ułożone, że kobiety muszą być powściągliwe, że nie mogą się oddawać, powiedzmy, że jest to niezbyt, powiedzmy, dobre myślenie, prawda? Zadowalające kontakty seksualne są warunkiem koniecznym, choć na pewno niewystarczającym, by związek partnerski dobrze funkcjonował. Często używany termin miłość fizyczna jest nieporozumieniem, bowiem bliskość ciała bez towarzyszącej bliskości psychicznej nie ma nic wspólnego z uczuciem miłości czy chociażby sympatii. Możecie mieć inne opinie, ja jestem jak najbardziej za, że nie jest to ta mechaniczna po prostu fizyczność. Także podoba mi się to, że tu jest zaznaczone, że jednak no jest to jakieś przeżycie, coś, co można enjoyować. Jest tu wspomniane o tym, że współcześnie dziewictwo zatraciło w dużym stopniu swoje dawne znaczenie. Wydaje się, że wszelkie skrajne postawy wobec dziewictwa są niewłaściwe i to mi się właśnie zdanie podoba. Na każdego zawsze jest czas, każdy sobie to ustala indywidualnie, nie ma jakiejś, nie powinno być żadnej presji. You do you.
Błędem jest więc koncentracja na wykonawczych, technicznych aspektach aktywności seksualnej, ponieważ na dobrą sprawę nie istnieją jakieś szczegółowe wskazania w tym względzie. Ważne, żeby Wam było dobrze i wspaniale. Dobrze, przejdźmy trochę do takich rzeczy, powiedzmy, ani dobrych, ani złych. Nie wiem, jaka przyświecała temu intencja, aczkolwiek do zastanowienia głębokiego. Prawidłowe ukierunkowanie rozwoju psychicznego zależy między innymi od tego, czy nastąpi prawidłowa identyfikacja płciowa. I to, to będzie bardziej problematyczne niż się spodziewacie w kontekście dalszych wywodów w książce, ale to za chwilę. Kolejne. Warunkiem koniecznym do ukształtowania płci jest zgodność między wszystkimi opisanymi elementami wchodzącymi w jej skład. Te elementy to płeć chromosomalna, płeć gonadalna, płeć genitalna, płeć metaboliczna, płeć socjologiczna i płeć psychiczna. To jest trochę taka teza, ja bym się zastanowiła, ale w kontekście tego, jak tutaj jest mówiono o homoseksualizmie, to raczej nie było to nic dobrego. Ale to zaraz do tego przejdziemy. Dobrze, że jest nakreślone, że u młodych mężczyzn napięcie seksualne i potrzeba jego rozładowania są bardzo zawyżone, a nieraz dotkliwie odczuwane, no bo jest to uwarunkowane biologicznie i to jest wiadome, że chłopcy muszą się, może nie, że muszą się, nie muszą się, ale że są bardziej nabuzowani w tym czasie dorastania. U dziewcząt napięcie nie jest takie silne, a potrzeba jego rozładowania wtopiona jest zazwyczaj w potrzeby uczuciowe. No jest to prawda jakaś tam, wiecie, ale nie oznacza to, że trzeba tego słuchać. Dobrze, teraz do rzeczy absolutnie karygodnych i absolutnie zakazanych do powiedzenia. Trzeba więc z całym naciskiem zaznaczyć, że nie można traktować przerywania ciąży jako metody z wyboru, choć niestety jeszcze wiele kobiet lekkomyślnie decyduje się na ten krok. Kolejne. Druga faza życia małżeńskiego rozpoczyna się w momencie przekształcenia małżeństwa w rodzinę, a więc w chwili urodzenia się pierwszego dziecka. No według mnie nie jest to prawda. Dziecko nie jest warunkiem, aby rodzina była. Można mieć rodzinę w dwójkę albo na przykład z psem. Ym... Rozumiem, z czego to wynika. Nie chcę usprawiedliwiać żadnych jakichś dziwnych, wiecie, tez ze względu na to, kiedy to powstało, no ale jednak trzeba wziąć ten margines błędu, że no były to inne czasy, było inne myślenie, nie było tylu badań, nie było takiej świadomości społecznej i tak dalej, więc można to nie tyle wybaczyć, co po prostu mieć z tyłu głowy, że jednak były to inne czasy, lata osiemdziesiąte, siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, jeszcze to był P R L. Dużo rzeczy naraz się działo wtedy, więc trzeba sobie ten, ale no, bardzo mnie triggeruje to zdanie. Oboje partnerzy, choć w różny sposób, są w ciąży, która staje się ich wspólnym doświadczeniem. Nie jest to prawda! To baba jest w ciąży i facet, też nie chcę, wiecie, demonizować facetów czy coś takiego i mówić, że oni również nie przeżywają tego, kiedy kobieta jest w ciąży. Oczywiście, że tak, oczywiście, że mogą i oczywiście, że powinni, no bo jest to rzeczywiście wasza wina wspólna, co nie? Ale nie można powiedzieć, że obydwoje są oboje w ciąży. Nie można! Byłaś, go widziałeś. Ocena moralna zachowań seksualnych powinna być bezwzględnie taka sama w odniesieniu do obu płci. No to jest dobre zdanie. Powinna. Dobra zdanie dość. Nawet nie zdanie, tylko w sumie cała strona, a nawet więcej. Zaczęło się dobrze, ale skończyło się źle. Już tłumaczę. Jak wykazują badania historyczne, homoseksualizm jest chyba tak stary jak ludzkość.
Dobrze, już jest okej, nie popsujcie tak. Natomiast na przestrzeni dziejów i kultur zmieniał się stosunek społeczeństwa do ludzi, no wiadomo. Trzeba jednak przestrzec przed możliwością ich ewentualnego utrwalenia, w sensie tych skłonności homoseksualnych. Po pierwsze, czemu przestrzec, a po drugie to się nie może utrwalić, to jest... Ym... Albo jesteś osobą niehetero, albo nie jesteś. To nie może się w tobie wykształcić, z tego co wiem. Poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale wydaje mi się, że jest to jednak trochę uwarunkowane. Wcześniej dorośli homoseksualiści wykorzystują często uczucie osamotnienia i głód uczuć dorastających, oferujących przyjaźń i bliskość, którą stopniowo pogłębiają w kierunku zbliżenia seksualnego. Jest tu tak bardzo dużo złego. Dlaczego tak demonizujecie homoseksualistów? Ewentualne leczenie nawet w przypadku pozytywnej do niego motywacji rzadko daje zadowalające efekty. Bo po co masz się leczyć, jeżeli to nie jest choroba? Dobrze, a teraz, teraz, drodzy Państwo, przenieśmy się do roku dwa tysiące ósmego i do tego. Kupiłam to na Vintedzie, dzięki Bogu, ale i tak wydałam na to pieniądze. Z tym jest więcej złego, trochę kontekstu. Życie na maksa, poradnik uczuciowo-seksualny, napisany przez
Jean-Benoît Casterman.
w dwa tysiące ósmym roku. Jest to wystarczająco zbyt późno, jak na to, żeby to powstało. Zacznijmy od tego, że pan autor jest kapłanem. Nie wiem, czy jest ciągle, czy był, ponieważ o tym panu nie da się znaleźć informacji w internecie. Może nie umiem w internet, ale nie mogę znaleźć zbyt dużo źródeł.
Szukać chłopa!
Tu jest tak źle wszystko. No przecież ludzie, przecież...
To można dostać jakiegoś pier...
Ja nagrałam wcześniej swoją reakcję podczas czytania tej książki. Może wstawię tu niektóre fragmenty, może nie. Są one dość głośne. Czy chcesz, żebym ci powiedział, jaka jest pierwsza instynktowna reakcja chłopaka na widok dziewczyny? Da się zaliczyć, czy nie? To puszczalska. Dla takiej dziewczyny nie ma wytłumaczenia. Mężczyzna łatwo zostanie usprawiedliwiony. To mężczyzna, przywieje jego płci. Ja się naprawdę popłaczę. Najbardziej mi się podoba ta strona. Mężczyzna jest cielesny, jego seksualność jest skoncentrowana przede wszystkim w strefie genitalnej. Pragnie posiadać, rywalizować i być potężny, to dlatego chętnie chwali się swoimi podbojami. Pragnie przede wszystkim zdobyć i posiąść. Uprawiać miłość bez miłości. Lubi ujarzmiać, posiadać, tworzyć. Tworzyć co w ogóle to w tym kontekście? Dzieci tworzyć? Ocenia przy pomocy rozumu. Przed chwilą było, że chyba genitaliów, ale okej. Kobieta jest ukierunkowana przede wszystkim na oddawanie się. Nie prowokować chłopców zachowaniem i ubiorem. A to oni nie mają. Przed chwilą było, że myślą rozumem. Kobieta często może stanowić dla mężczyzny konkurencję, jednak w inny sposób, bardziej macierzyński. Jeżeli jest zbyt męska, staje się chłopczycą. Co to znaczy? Ja to zacytowałam. Ja nie wiem, co to znaczy. Przeanalizujmy sobie to zdanie. Kobieta w sposób macierzyński może stanowić konkurencję dla mężczyzny. Jeżeli jest zbyt męska, staje się chłopczycą.
Prowadźmy je do jedynego lekarza zabłąkanych serc, Pana Boga. Większość z nich jest tego bardzo spragniona. A może chłop też nie wierzy w Pana Boga i co wtedy, gdzie mają zaprowadzić? Jeśli cię zaczepiają, sama jesteś sobie winna! Nie jesteś! Kusisz los! Se kusisz los. Podkreślaj swoją kobiecość bez sprzedawania swojego ciała. O! Homoseksualizm. Nie chcę tego czytać. Nie chcę tego czytać, proszę. Dlaczego ja sobie taki temat wzięłam na to? Homoseksualizm polega na tym, że kogoś pociąga osoba tej samej płci. W przypadku kobiet nazywamy tę skłonność lesbijstwem. <laughs> Lesbijstwo? Nigdy nie słyszałam takiego słowa. Lesbijstwo? Jak gej to ge, gejstwo? Gejstwo? Gejojstwo? Generalnie homoseksualizm wynika tego, że w okresie dzieciństwa rozwój psychiczny naznaczony zostaje nadmiernym lub niewystarczającym wpływem ojca albo matki, ewentualnie zboczeniami lub traumatycznymi przeżyciami, które wywołały pociąg tej samej płci lub wstręt do płci przeciwnej. Jeżeli czujesz się homo, ja te cudzysłowie pokazuję tak, jak tu jest napisane. Nie określaj się jako homo, być może jesteś homofilem, osobą homowrażliwą, czyli taką, dla której atrakcyjniejsze jest towarzystwo osób podobnych do ciebie. To częste zjawisko w okresie dorastania, jednak nie określaj siebie przez pryzmat tej tendencji, która wcale nie musi być trwała i nieodwracalna. Może też zostać pokonana, nawet jeśli była bolesna lub niepokojąca. Nie zagłębiaj się w tę skłonność przez przejście do czynów. Nie chcę. Chcę mi się to. Widzicie tą kurę? Kondom jest dla fujar! Po prostu to nie chcę, wypaliło mi mózg! Ja jestem po prostu, jak już powiedziałam, w szoku, że coś takiego powstało przez tam jakiegoś chłopa, w ogóle randoma. No ale to jeszcze nic. To zostało wydane. Później przetłumaczone na język polski. Później wydane po polsku. A później, uwaga, w dwa tysiące osiemnastym roku książka ta trafiła do jednej ze szkół, do ósmoklasistów, w ramach jakichś tam warsztatów seksualnych, nie wiem, w, jakiś, w ramach jakichś tam warsztatów, co nie? I to zostało tym dzieciom dane i to zostało zaakceptowane przez men. No nie, no ludzie! I przez ile rąk to musiało przejść i, i, i zostać nadal zatwierdzone? Ja się chcę wypisać stąd. Może pozostawię to bez komentarza, bo po prostu nie wiem. Dobrze, taki trochę off-topic. Chciałabym teraz przedstawić trochę bardziej teraz, jak to wyglądało z perspektywy mojej i znajomych. Edukacja seksualna ogólnie w szkołach wyglądała według mnie w ten sposób, że to były zajęcia z W D Ż-u, czyli wychowanie do życia w rodzinie, czy tego typu podobne. No te nazwy trochę się różniły, ale zamysł był ten sam. I one zazwyczaj były prowadzone przez jakąś randomową osobę w ogóle. Albo pani od informatyki, albo pani od matematyki, albo przez katechetkę. Co też się często dosyć zdarzało. Podpytałam moich znajomych o wrażenia z W D Ż-ów w szkole. Otrzymałam parę odpowiedzi.
Rzeczywiście to też jest prawda, że były te zajęcia osobno. Znaczy niektóre zajęcia były wspólne dla chłopców i dziewczyn. Bitch, what the fuck?
Czemu?
I teraz przychodzi czas, rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Do polskich szkół ma wejść nowy przedmiot. Edukacja zdrowotna. Hopefully, bo w sumie kiedy pisałam ten scenariusz, to było jeszcze przed pierwszą turą wyborów, teraz już jest po drugiej turze, więc może być różnie. Nazwa tego przedmiotu wynika z tego, że nie ma być to edukacja seksualna sensu stricte, ale będą tam treści też o seksualności. W internecie można już przeczytać program i w razie co zgłaszać swoje jakiekolwiek sprzeciwy, tam jest cała strona, która będzie podlinkowana oczywiście. Zrobiłam sobie dosyć sporo screenów, przeczytam może takie najważniejsze. Będzie to dla klas od czterech do ośmiu, no i na każdym etapie będzie trochę inaczej. Uchyla się część zatytułowaną Wychowanie do życia w rodzinie. Dojrzewanie. Pytanie wiodące, jak akceptować przemianę okresu dojrzewania oraz radzić sobie z jego wyzwaniami i kształtować pozytywny obraz własnego ciała. W wyższych klasach też będzie dział siódmy o dojrzewania. Pytanie wiodące, jak w okresie dojrzewania kształtować pozytywny obraz własnego ciała i troszczyć się o nie. Więc brzmi to dobrze, przynajmniej na papierze. Dział ósmy. Niestety nie wiem teraz, która to jest klasa. Zdrowie seksualne. Jak kształtować pozytywną postawę wobec seksualności człowieka wraz z respektowaniem autonomii cielesnej swojej i innych osób. I też będą na przykład omawia czynniki wpływające na prawidłowy rozwój płciowy dzieci i młodzieży, monitoruje stan swojego zdrowia, tak będzie o chorobach, na przykład zespół policystycznych jajników. Jakie znaczenie ma seksualność w życiu człowieka, między innymi w kontekście rozumienia i respektowania autonomii cielesnej własnej i innych osób. Wyjaśnia pozytywne znaczenie ludzkiej seksualności, pojęcie popęd seksualny i jego zmiany w okresie dojrzewania, wymienia powody, dla których ludzie decydują się na aktywność seksualną oraz konsekwencje z nią związane. Jestem ciekawa, jakby to, jak będzie to wyglądać konkretnie. Omawia pojęcie orientacji psychoseksualnej i kierunki jej rozwoju. Wspaniale. Omawia kryteria świadomej zgody. To jest w ogóle wspaniała rzecz. Identyfikuje elementy seksualizacji oraz presji w mediach społecznościowych, środkach masowego przekazu i tak dalej. I tak, i tak, i na stopach. Trzymam kciuki za to, żeby ten przedmiot był naprawdę rzetelnie, progresywnie ułożony. Chciałabym zobaczyć już podręcznik, chyba jeszcze go nie ma. Dobrze. Teraz przejdźmy do takich może trochę moich bardziej refleksji i do tego, jak to wszystko wygląda teraz. Z mojej perspektywy oczywiście, bo to ja, jest, to jest mój film, ja jestem tu najważniejszy. Internet. Czy internet pomaga, czy przeszkadza w tym wizerunku seksualności i tym dyskursie o seksie?
Jeden rabin powie tak, a inny powie nie.
Może na początku przejdźmy do tych zagrożeń, ja bym to tak nazwała, alpha male. No jest to rzecz, muszę się do tego przygotować psychicznie. Drodzy panowie, nie polecam wam być alpha male, ponieważ wizerunek ten jest totalnie, absolutnie toksyczny. Ten obraz takich mężczyzn chłodnych, totalnie potępiających kobiety wręcz, traktujących je obiektywnie, nie obiektywnie, tylko jako obiekt. I to wszystko. Chciałabym powiedzieć, że w Polsce to nie jest tak powszechne zjawisko, ale niestety jest
Nigdy nie przyjmuj porad od kobiety na temat tego, jak poznawać kobiety.
Niestety jest bardzo dużo facetów, którzy się uważają za samców alfa, którzy sprzedają swoje kursy na przykład na temat jak podrywać kobiety, ale w taki sposób, żeby to one nad tobą nie panowały, tylko żebyś ty panował nad nią, bo to ty jesteś facetem, jesteś, jesteś kozak, masz testosteron, masz bicka, to baba jest twoja, tak? A jeżeli ona cię nie chce, no to z tym, to trudno. Sobie znajdziesz inną, bo każda po prostu za mundurem laski sznurem, a ty nie musisz mieć munduru, bo ty jesteś sam sobie zajebisty. Panowie, ogarnijcie się. Też może przejdę do takiego tematu pod tytułem OnlyFans. W sensie wiecie, wszystko jest dla ludzi, tak jak mówię. Czy ja popieram OnlyFans? Zastanowiłabym się nad tym, ale najbardziej bym się zastanowiła nad tą drugą stroną. Nie chcę znowu, mówię, demonizować facetów, ale większym problemem od OnlyFansa czy tego rodzaju w ogóle jakiejś, nie wiem, aktywności jest to, jest ta strefa męska, która mówi, że te, że te baby to są w ogóle najgorsze z najgorszych.
A czego się tutaj nie toleruje? Kurwa się nie toleruje.
A sami korzystają z tych usług. Przepraszam, co? Tak jak było tutaj, podobno faceci myślą rozumem. Ale też uważam, że sam OnlyFans też jest dość szkodliwy. Dlatego... W sensie ja się staram myśleć teraz o dzieciakach, ale nie tylko o dzieciakach. Młody mózg przyjmie wszystko i to, jaki jest teraz wysyp i czy się chce, czy się nie chce, no to jednak dzieci niestety mają tą możliwość, że mogą na coś takiego znaleźć, zwłaszcza dzięki kolegom. Na przykład widzieliśmy to w dojrzewaniu, co nie? Obraz właśnie tych mężczyzn, którzy są, jak to tam było nazwane? Incel! Tego słowa szukałam. Że nigdy nie będą mieli baby, bo są y, tam jacyś nie tego, niewystarczająco na przykład wyglądający czy cokolwiek. No jest to fakt, że niestety taki szkodliwy obraz tego wszystkiego jest teraz. No moim zdaniem trzeba temu zapobiegać trochę, a przynajmniej uświadamiać, że to, co się ogląda, to nie jest tak jakby życie. No myślę, że na przykład teraz większość ludzi nie jest świadoma tego, że pornografia, powiedzmy, to nie jest tak, jak to wygląda w związku za bardzo, co nie? Wydaje mi się, że jesteśmy to w stanie powiedzieć, no ale taki malutki umysł, malutki, no nie chcę mówić, młody umysł będzie to wsiąkał i będzie się uczył i będzie myślał, że to jest normalne, a nie do końca to jest normalne jednak. W sensie ja wam nie zabraniam tego oglądać, myślę, że macie świadomość tego, że to jest internet. Ale dobrze, mamy teraz drugą stronę. Jest to strona pozytywna internetu. Dostęp, powiedzmy, wiedzy jest wspaniały teraz. Seksuolożki, seksuolodzy, ginekolożki, ginekolodzy i tak dalej mogą udostępniać swoje treści, swoją wiedzę do szerszego grona za darmo i dzielić się swoją wiedzą z ludźmi, jakież to jest wspaniałe. Ja na przykład znalazłam kilka fajnych kont na Instagramie, podlinkuję tutaj, czy przedstawię dwa takie moje ulubione. To na przykład Vanessa jest seksuolożką i ona uczy ludzi, że, że w seksie można też się dobrze bawić, Ym, że to nie ten sam akt fizyczny jest najważniejszy, tylko ta cała otoczka, że życie małżeńskie, czy, czy partnerskie, czy jakiekolwiek, że to jest nie samym seksem człowiek żyje, ale jednak można to jakoś urozmaicić w taki sposób, nauczyć się czegoś, ale nie od pornograficznej strony, że tak powiem, tylko takie, żeby sprawić ludziom przyjemność, sobie, czy partnerowi, czy partnerce, czy komukolwiek. Chyba wydźwięk tego filmu będzie taki, że pornografia to nie prawdziwy seks i że trzeba ludzi uświadamiać, że jednocześnie też można czerpać przyjemność z tego Ale że to nie jest najważniejszy aspekt życia. No uważam, że trzeba przestać myśleć o tej seksualności, o erotyzmie, o tej takiej sferze seksualnej, jako takiej czysto fizycznej, ale też nie popadając w skrajność, że to jest jakieś super nie, niesamowite w ogóle uduchowienie. Polecam Państwu filmik Kasi Babis o, o przypadku, jak to ona nazywa, Pick Me Boys, i to są tacy chłopcy, którzy po prostu, Jezus, kobieta w okres. Tam było coś takiego, że jeżeli możesz się przespać ze swoją dziewczyną, kiedy ona ma okres, to to jest takie wyzwalające uduchowie, udu, uducho doświadczenie po prostu czysto metafizyczne, że po prostu jest to rzecz jakaś wspaniała i że jeżeli macie okazję, to po prostu, nie wiem, wampirem się stańcie i wypijcie. No warto zachować umiar we wszystkim, co nie? Nie popadać w żadne ekstrema ani nic takiego. Ten materiał to nie miała być moja opinia. Dobrze, ja chyba tutaj zakończę już ten film. Na pewno jest dużo rzeczy, które chciałam powiedzieć, ale zawsze jak siadam przed kamerą, to oczywiście zapominam i już później, no później się okazuje, że tego nie powiedziałam, tamtego nie powiedziałam, w ogóle niczego nie powiedziałam. Także dobra. A, miałam przejść do Tindera. Tak jak tam było chyba w tym przysposobieniu, o tej giełdzie miłości. Ludzie teraz demonizują Tindera, ale wcześniej też były takie rzeczy, w sensie ludzie nawzajem się polecali, powiedzmy, no ja tutaj takiego dżentelmena dla ciebie znalazłam, kochana, albo coś takiego. Były swatki, monarchowie wychodzili za małe dziewczynki jeszcze, dwunastoletnie, i kazały im rodzić dzieci. Także ja myślę, że i tak mimo wszystko nasza wiedza na temat seksu, na temat seksualności, na temat, na temat erotyzmu i, i w ogóle rozwoju psychoseksualnego, psycho z zaznaczeniem na psychoseksualnego, jest no potężna i w ogóle o wiele lepsza niż kiedyś, co nie? Ale mimo wszystko nie podoba mi się taka diagnoza, że teraz to, że wszystkie dziewczyny się oddają, wszystkie dziewczyny po prostu się rzucają na tych facetów, więc ym... także być może już podsumowując,
Kończ wreszcie. Wstydu oszczędź.
bądźcie szczęśliwi. Jeżeli się na coś nie zgadzacie, to się nie zgadzacie na to i koniec. Jeżeli jesteście ofiarami, to jesteście ofiarami i nie zdajcie sobie wmówić, że, że jest inaczej i że jesteście temu winne lub, lub winni, bo to też się może zdarzyć. Rozmnażajcie się, jeśli chcecie, a jeśli nie, to nie. Jeśli chcecie czekać na małżeństwo, to czekajcie, a jeśli nie chcecie, to nie czekajcie. Kto wam zabroni? Nie pakujcie się nikomu do łóżka i nie pozwólcie nikomu się pakować do twojego, do własnego łóżka, bo po co to komu i... Hope you liked it!